Trzymaj, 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 trzymaj. Ręką przytrzymuj. Hamulec. Spróbuj go odciągnąć od krzaków. Odciągnij go od krzaków, bo tylko w miarę na wytrzymałości. Odejdź, Aniu. Dobrze, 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 dobrze. Powolutku, powolutku.
Kręciłeś gaz?
Nie.
Spróbuj go odciągnąć troszeczkę od tego ziela, bo tam na pewno w zielsku.
Walcz.
Wal, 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 wal. Szarpie?
No lekko.
On się przestraszył.
W zaczepie, która pewnie siedzi. W trawach. Spróbuj go stamtąd wyrwać, jak się uda. Powolutku. Powolutku. Zaczep. Ruszył? Nie, nie idzie nic. W krzakach siedzi pewnie. Powoli. Przytrzymuj żyłkę, Rafciu. I teraz się spróbuj cofać. Cofaj się, spróbuj się cofać. Cokolwiek? Idzie czy nie idzie?
Nie.
No w zaczepie siedzi.
Aniu, będziesz podbierak trzymała.
Ania, weź podbierak i wejdź do wody.
Jest, jest.
No i dobrze, że go wyjęliśmy.
Pa.
No. Dobra, jak fajnie daje. Czyli jednak dobrze, że kurde podciągaliśmy go.
Ale to ja mam wejść do wody?
Tak, tak, wejdź.
Tak, tak, oczywiście. Wejdź do wody i namocz tą siatkę od podbieraka.
Ale już mam wejść?
No wejdź, kociu, wejdź do wody.
Powoli, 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 Rafał.
O, no i tak już.
Dobra, i podbierak do dna.
Do dna?
Tak, o i tak se trzymaj, Rafał ci nakieruje tą rybę. Rafał tutaj z hamulcem, Rafał hamulec poluźni teraz już. Dobra, nie za dużo.
Tu mam przy samym dnie trzymać?
Tak, trzymaj, on ci nakieruje wtedy, jak już będzie ryba blisko, to wtedy podniesiesz ją do góry.
No. Dobra.
A widzę, tutaj jest jakiś ten.
Wyciągnąć go na najpierw?
Powoli, powoli, trzymaj go, trzymaj go. On jak ma zielsko na głowie, to troszeczkę inaczej reaguje, wiesz? Jak koń z klapkami na oczach.
Dalej to...
To Kociu, trzymaj mocno podbierak, żebyś nie wypuścił.
Spokojnie, spokojnie.
No dobra, to nie stresuj mnie.
No i spróbuj, Rafciu, wyżej. Przytrzymuj sobie ten hamulec teraz ręką przy szpule. Jak będzie odjeżdżał, to go wtedy popuszczaj.
Ale idzie to.
To dobrze. To nawiń trochę żyłkę, spompuj. Wędka niżej, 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 niżej i do góry teraz. I powoli tak właśnie pracuj.
Idzie pomału.
Nie musimy się śpieszyć. I znowu wędka niżej, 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 ale nakręcaj, żeby napięta żyłka była, żeby nie dać mu luzu.
Jakieś kurwa krzaki są tu.
To nie.
Misiu, tutaj gdzieś w bok.
To nic, nic, nic. I do góry go, Rafał, wyżej go unieś.
Na razie nic nie widzę.
Rafał, wędka niżej i do góry. Bo ryba jest daleko.
Daleko jest?
No nie wiem gdzie teraz, bo nie widzę jej, ale...
To na razie same krzaki.
Rafał, uważaj, żeby ci ten zaczep nie podszedł pod samą żyłkę. No i tak, jak teraz on luzu dostanie, to na pewno się to uda wyjąć. Na pewno. Rafał, ja nie wiem, czy to kurczę... O matko.
Gdzie? No przecież dałem mu.
Nic, ale masz zielsko na tym, na czubku wędki. Chłopie, już nie podwiniesz tego teraz, kurczę. Daj mi tą wędkę, weź to zielsko obierz, bo kurę to będzie walka z wiatrakiem.
No. Ale to jak?
Tu masz.
No to dobrze, no ale jak miałem?
Obierz to zielsko. Powoli. Wszystko powoli.
Ale jak miałem tę zielsko ściągnąć?
Powoli. Powoli, przyspiesz, bo żeby ryba nie sprysnęła. Powoli, powoli, puść to już. Trzymaj wędkę. I teraz spróbuj dalej walczyć. Powoli, podejdź sobie niżej.
Tam się
Powoli, powoli. Wszystko ma być powoli robione. Ania, ty tak stoisz, tak jak tego. Niech ci odbije troszeczkę właśnie na wodę. Dobrze, dobrze. Wszystko jest cacy.
Dobra, nie denerwuj się.
No.
Bo ty się denerwujesz i ja się denerwuję.
Lekko podwiń teraz, Rafał, ale na napiętej żyłce. To ma nie dostawać luzu. Na napiętej żyłce.
No napięty.
Dobrze.
No to pomalutku.
I tak go trzymaj.
Jak ja się denerwuję.
No i denerwuj się.
Rafciu, przytrzymuj szpulę, chłopie. I teraz go pompuj. Podwiń, wędka do przodu, Rafał, wędka do przodu. Tak, nawiń sobie żyłkę. I teraz trzymaj za szpulę, chłopie, za szpulę trzymaj, Rafciu, za szpulę i do góry go teraz podciągaj wędką. Dobrze? Ania, ty trzymaj siatkę tak jak trzymasz. Trzymaj go. Spokojnie, Rafał, teraz mu lekko daj, żeby on lekko odjechał. Spokojnie, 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 dobrze. Dobrze, i przytrzymuj szpulę, tylko tak mu dawaj, żebyś, wiesz, wytrzymał i żyłki znał, nie? Powolutku. Spokojnie. Rafał, teraz zrób krok do tyłu ewentualnie z wędką. Pochyl wędkę do przodu, ale na napiętej żyłce cały czas. I teraz go do góry, do góry wędka, wędka i przytrzymuj szpulę. Ania, ty trzymaj siatkę tak jak trzymasz cały czas. Powolutku. Rafciu, powolutku, powolutku, bez nerwów. Powoli. Niech on se zejdzie kawałeczek, dobrze. I spróbuj go teraz znowu do góry. Powoli. Dobrze, powoli teraz. Rafciu, do góry go unieś. Do góry go unieś. Głowę nad wodę właśnie. Ania, ty trzymaj siatkę. Jeszcze troszeczkę. Ania, siatka do góry. Siatka do góry. Do góry siatka, do góry, do góry. Jest! Ho, ho! Brawo! Brawo ten pan i ta pani! Brawo! <laughs>
Duże, a co mam robić?
Do góry! Ania, ty do góry teraz wędkę, Rafałowi już siatkę zostaw. Brawo!
Udało, Jezu, jak się serducho napierdziela!
O! <laughs>
Masakra!
Kochanie, nasza ryba.
Rafcia nasza!
Czekaj, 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 Rafał, spokojnie. Ania, połóż wędkę na podpórkę. Aniu, podpórkę.
Na podpórkę? Czekaj, czekaj.
I skocz po to, co tam wisi na drzewie, ta mata. Wiesz gdzie? Na sośnie, nie?
Dobra.
To weź tą matę przynieś, dobrze?
Czekaj, ja już wszystkiego ręce mi się trzęsą.
Powolutku, powolutku.
Gdzie?
Tam z tyłu na sośnie, gdzie ręczniki.
Po prawej stronie.
Dobra.
Gdyby nie żona, chłopie, to byś go nie wyjął.
To trzeba
Nie ma szans.
Zdałam egzamin?
Na piątkę, celująco.
Kochanie, to ja ci powiedziałam o tym braniu. Wodę wzięłam.
No pewnie, dobrze, dobrze.
namocz w wodzie tą.
Ale duży, nie?
Namocz w wodzie tą.
No dobra, to mam.
Spokojnie, już teraz jest spokojnie.
Teraz to.
Elegancko. I teraz Ania, weź tą matę na brzeg i Rafał tam zaraz przyniesie tą.
Ale z tą wodą, tak?
Może być z wodą, może być bez. To tylko chodziło o to, żeby było wilgotno, wiesz?
Czekaj, to tu?
No, no, no.
Połóż na tam.
O właśnie, tutaj na słoneczku może być. O. A teraz weź wędkę, Ania, weź wędkę teraz w rękę, bo Rafał będzie teraz siatkę wynosił z rybą.
No. Ja będę szła do tyłu z nią.
Tak, i ty wędką do tyłu, a Rafał z rybą.
Dobra.
O, 3 kilo znowu mam, powiem ci,
Z 2,5. Chłopie, ten jest dużo większy niż tamten.
No.
Tamten jest większy.
Kurczę, Rafał, ty, ryba życia.
Masakra.
Kochanie, widzisz?
<laughs>
<laughs> Pomogłam ci.
Dobra, możesz wędkę położyć na brzegu i sobie podejść do Rafała i do ryby.
Rafcie pomalutku. Kochanie, takiego żeś nie złowił jeszcze nigdy, widzisz?
<laughs>
Twoja ryba ci powiedziała o tym braniu.
Ale to dzięki tobie.
Widzisz? Pomalutku wypruwacz dać?
Wypruwać nie.
<laughs> No, chciałam, żeby było troszkę śmiesznie.
No przecież.
Ale gigant. Ja pierdzielę, on jest dużo większy niż tamten.
No przecież. Ja myślę, że to jest ponad 15 kilo w jednym kawałku, na pewno.
Jezu, jak mi serce wali, masakra.
Pozdrów mamusię.
Pozdrawiam! <laughs>
Jest?
Nie. To co? Zabrać to?
Tak.
Tak?
Tak.
To na bok, tak żebyś tylko nogą gdzieś nie tego.
Na bok?
Wzdłuż wędki najlepiej, wiesz?
Czekaj, kochanie, czekaj tu z boku.
Wzdłuż wędki sobie połóż to. O, Rafał, przykryj go, przykryj go, przykryj go.
Rafał, trzymaj, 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 trzymaj.
O właśnie, dobra, bo on już teraz...
O, bo mi...
No, żeby się nie wbiło. Powolutku, powolutku. Wzdłuż wędki, Aniu, wzdłuż wędki. Dobra, i to niech sobie stoi. Rafcie, z powrotem go do maty.
No.
Powolutku. Spróbuj go wyjąć z siatki, żeby on w samej macie był, wiesz?
Właśnie chcę.
Rafcie, czekaj, może ci pomogę. To ci pomogę.
No zaraz spokojnie. Jak?
No dobrze, to pomalutku. Bez nerwów, po co się denerwujesz?
Bo to się warto denerwować w takim momencie.
Rafcie, czekaj, kochanie. I pomalutku.
O, i spróbuj siateczkę delikatnie wyjąć spod niego.
Delikatnie, żeby ona tam na oczy nie ten. Pomalusieńku, żeby ona nie wariowała. Ja ci to przytrzymam tam.
No i dobra, i teraz go
Jak przełom.
No dobrze, no to delikatnie, delikatnie tą w moją stronę.
spokojnie obróć go teraz do maty.
Bez nerwów, o.
O, o, i teraz siatka na bok.
No to zabierz siatkę na bok, ciach i ty sobie tu przytrzymasz.
Dobra. Jest ok, dobra.
A wagę? Robert, gdzie jest waga?
Waga jest na stoliku w tym, w przyczepie.
W sklepie?
Tu po lewej stronie na tym aluminiowym.
Dobra, trzymaj Rafcio, trzymaj ją, żeby ci nie ten.
Może go trochę podfilmujemy? Niezłe bydle, niezłe.
No, woda.
A to jest, ja znam tego karpia.
Robciu, może teraz ty będziesz ważył, co?
Ja już włącz.
A ja może będę...
Nie no, Rafał niech waży, to on jest tutaj kurę głównym sprawcą. Czekaj, o, teraz będzie dobrze. O, zważcie razem, tak, oficjalne, 0-0.
0-0 jest.
Rafał, dawaj na wagę.
Rafał, dawaj nowa.
Czekaj, bo Ania nie podniesie tego. Rafał, połóż go z powrotem, bo jej palce połamiesz.
Ty połóż, ja ci podniosę, a ty...
Nie, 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 spokojnie. Niech Rafał weźmie to zaczepi i niech sam to podniesie.
Znaczy, bo to jak to jest spokojnie.
No dobrze, już ci zaczepiłam, kochanie.
Ach.
14,98.
14,98.
Dasz sobie radę? 15 kilo.
15 kilo. Da, możesz mu pomóc.
Ja chciałabym mu pomóc, ale te...
No to dawaj to pomóc, tam trzymaj siatkę, pomóż mu rybę wkładać. Rafał, niech ci pomoże Ania, bo jednak sobie sam możesz nie poradzić, wiesz?
No ja podniosę lekko. O.
Pewnie, co razem to razem, bo to wiecie, kurczę, we dwoje to dużo lepiej jest to. O, Rafał tam zapnie.
No, zapnij. Zaraz się zresztą teraz zapiąć, tak?
No.
Tak.
O, i teraz...
Zawiązać jak?
Nie, nie, już nie trzeba. Jak jest zatrzask, to tam już nie ma takiej potrzeby.
No, kochanie, teraz
Tylko nie przy pomoście, Rafciu, wiesz co? Ja myślę, że tutaj, tutaj.
idziemy do sklepu mięsnego?
Tam trochę dalej wejdę i ten.
No i do krzaka go przywiąż.
Zawsze ściągnij spodnie.
No.
Ściągnij spodnie, są w gaciach, po co to podbijać?
Dobra.
Nie, bo jak to na filmie będzie wyglądać? I youtuberzy mogą być zniesmaczeni takim, kurę, wyglądem gaciów ci.
Aniu, proszę cię. Mogę zepsuć cały ten.
No, cały układ graficzny. No dawaj, zasuwaj.
Aniu, podpórkę jeszcze.
Do krzaka tutaj masz po prawej stronie krzaki, do sznurka.
Słucham, kochanie.
Ależ ten Rafał jest męski. No i do krzaczka, bo tam sznurka powinno być na tyle, żeby...
Prawie tak.
Trochę ochronęłam, ale tak o mnie serducho waliło.
A widzisz, a ty się dziwiłaś, czemu ja tam.
Nie, ale bo się bałam, bo tak widzę ona już na wierzchu, bałam się, że podbierakiem dobrze nie tak.
Ja wam powiem.
Dobra, Rafał, chodźcie tutaj jeszcze do filmu. Do filmu wystąp.
Chodź, kochanie.
No gdzie ty sam? Co ty jesteś ojcem sukcesu, a matka gdzie?
Kto tu miał? Kto powiedział, że jest branie?
No i kto pomógł wyciągnąć? O!
Dziękuję, kochanie. Teraz to tylko razem.
Będzie branie.
Teraz to tylko razem będziemy karpie wyciągać.
No, elegancko. Miłość w klozecie, o.
To jest drużyna.
Pozdrawiamy. Ej.
<laughs>
Tak się łowi, tak się łowi na
Gorzej tak.
Gryżycach, hej.